PBS Tycoon to EMP Share. You have clearance for final approach.
Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w kolejnym 41. odcinku z serii IXION na moim kanale i w dzisiejszym odcinku czeka nas tylko jedno, czyli odpalamy nasz napęd WOL i lecimy do następnego systemu. Wszystkie statki mamy... Tak, wszystkie statki mamy na pokładzie. No to lecimy! Na co czekać? Oczywiście.
In accordance with Frau Stanford procedures, all ships must return to the Tycoon before Volt Jump initiation.
No, ładować. Zebrałem takie ilości zapasów, że no, jeżeli to nam nie wystarczy, to nie wiem, co by nam mogło wystarczyć. Mam też zapas punktów nauki. Nie badałem tutaj wszystkiego, ten Nuclear Power Plant, Drone Bay. Podejrzewam, że to mogą być jakieś mało przydatne rzeczy.
Ixion engine ready.
No to lecimy. Dam wam teraz taką jeszcze ciekawostkę. Ta gierka obciąża mi kartę graficzną na średnich ustawieniach, tak jak teraz jest, na 95% 6-gigowego GTX-a. Więc dobra rada, jak chcecie w to pograć, to miejcie mocną grafikę.
Full jump complete. Running preliminary diagnostics. I sense Remus. We have reached the Ilia system. Structural failure of the Tycoon is near. We should initiate the Neocon colonization protocol.
Okej. To też zrobimy. Pokażcie mi ten nowy system. Wow. Palatin. Ilia. No, fajne nazwy, podobają mi się. Znajdź Remusa. Okej, no to co? No to szukamy, ne? Tu coś będzie na bank, więc wyślemy tutaj nasz statek.
A science ship has arrived at its destination.
Zobaczymy zaraz ten Palatin, co to tam może być.
An accident has occurred in the Tycoon.
Kurde, wypadek? O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. O, już się przestraszyłem, że coś poważnego się stało, a to nie, to tylko w tym budynku tam był problem. Dobra, co my tu mamy? Aha, dobra, to jest mało istotne, to jest test, czyli na tej planecie nie damy rady nic zrobić. No to jest mniej przyjemne, ale chwila. Włączyć autobudowanie. I tutaj też włączyć autobudowanie. Zaczynamy szukać Remusa. Jest lód. Dobra, tam będzie jakaś planeta. Czyli znaleźliśmy nowy dom dla ludzkości, fajnie. Mam nadzieję, że teraz będzie jakaś fajna misja typu właśnie dolecieć na tą orbitę i tam robić jakieś właśnie te jakieś kolonie i że z tym będą jakieś questy związane. Fajnie by było, to by mi się bardzo podobało. Kurczę, dziwnie ta planeta wygląda tak, jakby złoto na niej było rozlane po prostu, no. O, ludzkości się trafi fajny nowy dom. Wow, i taka ładna żółta gwiazda, tak.
Administrator, a new request awaits your attention.
Okay. Wygląda na to, że to jest gwiazda ciągu głównego. Dobra, co tutaj się stało? Naomi Protocol commencing DDoS attack on a flood network.
Administratorze, tu Helen Leroy z syndykatu naukowego sektora pierwszego. Fuck. Zapomniałem o czymś, zaraz wracamy. Głupi po prostu jestem, zapomniałem, że w tle pracował mi komunikator i dlatego usłyszeliście to takie dziwne piknięcie, musiałem go wyłączyć. Dobra. Tutaj Helena Leroy z syndykatu naukowego sektora pierwszego. Okej, ponownie korzystają z wolności protokołów Dolosa, żeby się ze mną skontaktować. O, w czasie ataku Pirenezji na Eden, czyli na tą naszą SI, oni to analizowali ten atak i doszukali się w jej plikach, czyli tej Eden, różnych dziwnych danych na temat Remusa i protokołów kolonizacyjnych, które były w systemie komputera od początku naszej misji. A to jeszcze nie wszystko, bo odkryli też detale innej wartościowej egzoplanety w tym systemie, która nazywa się Romulus. No oczywiście Remus i Romulus to są legendarni bracia, którzy założyli Rzym. Aha, ale ta planeta jest zamaskowana i dlatego nie pojawiła się w żadnych raportach, w sensie, że ukryli ją w raportach. O, ale są gotowi wysłać tam ludzi. Okej, wysłuchajmy ich. To może być ciekawe. I tu jest jeszcze jedno. Tu jest Romulus. Dziwne, a my mamy znaleźć Remusa. A moment, coś mi tu się nie podoba. Coś mi tu nie pasuje. Mamy znaleźć jedną planetę, a tymczasem są dwie planety. Jest Remus i Romulus. I wiecie, teraz tak mnie to intryguje.
Niech koala się tym zajmie. Teraz mnie to, powiem wam, zaintrygowało, bo teraz jest pytanie, czy w takim razie IXION ma dwa zakończenia? Ho. Jeśli ma dwa zakończenia, no to ekstra, to gdzieś tutaj w jakimś fajnym momencie zrobimy sobie save'a i wtedy pokażę wam oba zakończenia. No to wtedy na bank. Dobra, mamy kolejny próbnik mamy, więc wysyłamy go znowu. Niech leci, niech szuka kolejnej planety. Dobra, tam chyba będzie ten Remus. Tu jest jakaś planeta. Mnie tutaj intryguje, wiecie? Zrobimy tak, zobaczymy, co znajdę przy tym Remusie i jak go znajdę i wtedy zabierzemy się... Wtedy zdecydujemy, co z tym zrobić, bo kurczę, no to może być naprawdę ciekawe. Ale widzę, że tutaj narzędzie do NVIDII mnie okłamuje, bo narzędzie do NVIDII pokazuje mi obciążenie procesora 57%, a OBS pokazuje mi obciążenie procesora 24%. Więc zastanawiam się WTF. Podejrzewam, że sprzęt robi ze mnie idiotę, większego niż jestem. Dobra, szukamy kolejnej jakiejś miejscówki, która mogłaby być... O, tutaj? Tak, tu będzie jakaś planeta, to na bank. A tu będzie ten Remus, bo tutaj też wyskoczyły te żółte wykrzykniki, się odpaliły. Okej, mamy Remusa.
Greetings, people of the VBS Tycoon.
Wow!
I am Agora of the third generation. We, the Ashton Guides, know that you have been searching for Remus for a long time. However, we have established a delicately balanced ecosystem here on this planet that cannot suffer your presence. We remember Dolus as our first and closest ally, as the one who made the Neocon Parsheville teachings visible. Pioneers of genetic conatus, you have suffered repression, persecution, and extermination. In memory of the doors you opened for us, of our common past, it is our turn to open the door for you. There is a way for you and your crew to join us. You may be a part of our community. Shape it. We will no longer be we. You will no longer be you. We will become us.
For this to happen, you will need to be genetically optimized for life on Remus. We will incorporate your genetic heritage into our society. You will follow the elder process my predecessor applied to us. You will be adapted to the planet's gravity, to photosynthesize. You will live in symbiosis with Remus. Let me be clear. Humanity's mistake has been its attempts to transform ecosystems, to deny its place in them. We do not terraform, we change. We are not intruders. We are a crystalline part of the ecosystem. You will live longer and work according to your abilities and passions. Our elites guide us with pragmatism, intellect, empathy, and with sensibility.
An accident has occurred in the Tycoon.
We have no other interest than to follow genetic conatus. Let us show you the new cradle of humanity. Trust in genetic conatus. We followed a self-similar pattern.
Okej. Czyli spotkaliśmy kosmitów po prostu. Kosmitów, których odkrył Dolos. Chwila, chwila, chwila. Czyli wychodzi na to, że Dolos ogarnął to, że istnieją kosmici. Ci tutaj na Remusie, ci aż, jak ja to przeczytałem, aż tangleci, czy jakoś tak. I Dolos wysłał ludzi na, jak on się tam nazywał? Na Protagorasie, żeby tu mieli przylecieć i tu się mieli zmerdżować z tymi asztangletami poprzez modyfikacje genetyczne, a oni chcieli zostawić ludzkość na ziemi, żeby ludzkość po prostu się wybiła. A tu miałaby taka odtworzona ludzkość istnieć. Uuu, mroczne. Ale w sumie dobre. W sumie ocalić część, bo większość i tak nic by sobie z tego nie robiła. No ciekawe. Ciekawe, okej. Pytanie tylko, co tutaj z tym Romulusem?
Wyślijmy tutaj Tajkuna, niech on tu leci.
Administrator, a new request awaits your attention.
Okej. Coś, co wymaga mojej uwagi. Aha, dobra, ci znowu z tego syndykatu, tak? Wow! We need, potrzebują... Chwila, ja to sobie przeczytam i przetłumaczę wam, o co dokładnie oni chcą. Wow! Czyli ci z tego syndykatu naukowego twierdzą, że musimy wyłączyć tą naszą SI, bo ona ma stare dane, tak? No jakby nie patrzeć, co najmniej 100 lat temu Dolos przestał istnieć na Ziemi. Probably more than a century out of date. Przynajmniej 100 lat temu. I oni chcą ją wyłączyć, żeby spróbować z kolei na tym Romulusie takiego świeżego startu dla ludzkości. Dobra, czyli wychodzi na to, że będą dwa zakończenia. Mhm. Wychodzi na to, że będą dwa zakończenia. Jedno będzie, że idziemy pewnie po stronie Asztangletów, czy jak ich się tam wymawia. Robimy modyfikację genetyczną. A drugi to pewnie będzie coś na zasadzie, że zakładamy kolonię i żyjemy sobie na Remusie, a drugi to będzie pewnie, że odrzucamy ich pomoc i dzielimy się z nimi tym systemem, żyjąc na Remusie. Mhm. Podejrzewam, że to będzie coś takiego. Dobra. Polecimy na Remusa i zobaczymy, co na Remusie będą w stanie z tym zrobić.
A science ship team has completed a task.
Okej. Zobaczymy, co na Remusie oni będą w stanie z tym zrobić. Co tutaj mamy? Okej, prawie cała atmosfera Palatynu jest pokryta, jest nasiąknięta, infiltrated, Jezus, nasiąknięta, przeniknięta, wypełniona coś w ten deseń rtęcią. O, dobra.
Dobra, zobaczcie, co tam jeszcze można znaleźć na tej planecie i lecimy do tego Romulusa. Kurczę, no. Meet with the Ashtanglets on Remus. Dobra, spotkać się z Ashtangletami na Remusie. Aha, ale tu potrzebuję statku badawczego. Dobra, to jak oni zrobią mi tego questa i zbiorą te punkty, to wtedy nimi polecimy tutaj na Remusa. Wulkan, tak? Okej. Aventin, Numinor, Wulkan, Palatin. Zastanawiam się, czy nazwy to, czy Avantin i Numitor są jakoś powiązane z mitologią rzymską. No bo Remus, Remulus i Palatin to na pewno. Wulkan też by mógł być, bo wulkan to był w języku tych... Znaczy w wierzeniach Rzymian to był Hefajstos, czyli Bóg, który żył pod ziemią i odpowiadał za rzemieślnictwo i tak dalej. Rzymianie wierzyli, że na przykład kiedy są trzęsienia ziemi albo kiedy wybuchy wulkanów są, to Hefajstos jest właśnie wkurzony i dlatego jest jak jest. Okej, spoko, czyli wychodzi na to, że w zasadzie będziemy sobie spokojnie badać tutaj ten cały region. Potem przyjdzie nam zdecydować, czy wybieramy Remusa, czy Romulusa. Okej, jest to ciekawe zakończenie, muszę przyznać. O, Tajkun już hamuje. Fajnie, bo ja ciągle nie widzę tej planety. Ona już się powinna pojawić.
A science ship team has completed a task. No more resources available to mine.
Okej. Okej. Całkiem fajna planeta. Problem w tym, że jej tu nigdzie nie widzimy. Chyba że jak się zatrzymamy, to dopiero wtedy nam się ona doczyta. Co? I Gunwo. Glitch. Glitch. Nie widać go.
No to słabo, muszę przyznać. Tu się chyba coś zrobiło. Dobra, jeden crew member nam przepadł. Dobra, pozbieraj naukę. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak, że teraz sobie trzaśniemy save'a. I od tego momentu będziemy lecieć dwa zakończenia. Dobra. Save'y porobione, odpowiednio zapisane. To jest moment, kiedy możemy sobie polecieć i zrobimy sobie najpierw zakończenie z Remusem. Huh. The crew are hallucinating, a symptom of death, of sickness and UN propaganda. Romulus does not exist. Załoga ma halucynacje, jest to symptom choroby martwej ziemi i propagandy Narodów Zjednoczonych. Romulus nie istnieje. Okej. Gdzie ja mogę ją wyłączyć? Tutaj gdzieś? Mhm, jest. Eden deactivation. Okej. Ej! Ej, ale ten napis administrator, ja się założę, że to jest nawiązanie do Hala 9000. On też tak mówił, kiedy Dave Bowman go wyłączał, bo Hal oszalał. Spoiler dla tych, którzy nie oglądali Odysei Kosmicznej z lat 60. Filmu, który kurde 60 lat temu był. Spoiler dla tych, którzy nie oglądali. To tak, HAL 9000 oszalał i David Bowman musiał go potem wyłączyć i kiedy odłączał jego AI, to właśnie było Dave? Dave, proszę, nie rób tego. Dave, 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 czuję, jak moja świadomość zanika. Dave, ja się boję. Nie rób tego. Dave, Dave. Mniej więcej coś takiego. Podejrzewam, że tu na bank będzie nawiązanie do tego, tak jak ten AI z...
An accident has occurred in the Tycoon.
Teraz nie pamiętam, czy on był z Protagorasa, czy z... Nie, z Protagorasa ten AI. On też miał przecież taki właśnie głos, jak się wyłączał i tak dalej.
To będzie na bank nawiązanie. Się założę, że jeżeli wybierzemy potem tą opcję na wyłączenie Eden, to będziemy właśnie mieli coś takiego, że ona będzie gadać jak HAL 9000, że proszę nie wyłączaj mnie, proszę, ja się boję, proszę, czuję, jak moja świadomość odpływa. Czy tam zanika dokładnie było w oryginale użyte. Dobra, przyspieszmy trochę rozgrywkę. Nawet do trzeciego tempa, bo chcę, żeby wyzbierał nam tą naukę. No, tyle punktów raczej powinno nam wystarczyć do tutaj ogarnięcia wszystkiego. Chociaż, kto to wie. Ale no to może być fajne, jeżeli właśnie Tycoon będzie sobie orbitował na orbicie Romulusa. Ciekawe, co się z nim dzieje, kiedy wybieramy opcję Remusa. Dobra, wracaj do Tycoon, na Tycoona. Tam uzupełnisz załogę i polecisz wtedy na Remusa. I zrobimy sobie teraz misję, wersję na Remusa, no. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jestem bardzo ciekaw, muszę przyznać. Nie spodziewałem się tego, że będą dwie planety. Podejrzewałem właśnie, że będzie to właśnie taka pusta planeta, ale zdolna podtrzymać życie i będziemy musieli prowadzić jakąś kolonizację czy coś tego typu. Albo że będzie tam na przykład burza albo coś, nie? Coś takiego byłoby spoko, gdyby było. Poproszę sektor pierwszy. Dobra. Wyklepali się. Oppenheimer, zapraszam. Lecisz na Remusa. A jak wygląda sam Remus? Uuu, Remus wygląda fajnie. Romulus jest taki bardziej skalisty, mniej wody na nim jest, ale Remus taki wydaje się bardziej wodnistą planetą. Ja lubię takie planety, takie wodne planety są zajebiste. Zawsze mi się podobały takie światy pokazywane w Gwiezdnych Wojnach, na przykład Mon Calamari. O, no, Mon Calamari. Ogólnie planeta Calamari, Mon Calamari była fajna, no.
An accident has occurred in the Tycoon.
Ewentualnie Kamino też była świetna, ne? Wodna planeta. Wodne planety są fajne, bo budowane jest dużo rzeczy pod wodą, a pod wodą jest tak fajnie, jest cisza, spokój. Miasto w chmurach mi się na przykład nigdy nie podobało. Ani w tej starej wersji, ani w nowej wersji, bo może was teraz zaskoczę, ale Miasto w chmurach ma dwie wersje. W oryginalnej wersji trylogii nie ma tak dużo otwartych okien i tak dalej. Jest bardzo, bardzo mocno zabudowane jest, dlatego że po prostu CGI nie pozwalało na to w tamtych czasach, żeby animować za oknami widok na miasto, które się unosi.
Dopiero w tej zremasterowanej wersji oni to na komputerze zmienili te ujęcia.
A science ship has arrived at its destination.
I w tych zmienionych ujęciach właśnie są na przykład szklane sufity. W tej scenie chyba, gdzie Leia rozmawia z Hanem. W oryginale tam chyba nie ma szklanego sufitu. Tak samo kiedy idą korytarzami, to w większości w oryginale te korytarze, tam gdzie są okna, mają normalnie panele wstawione, ścienne i tam nic nie widać. Dopiero w nowej wersji wzięli i wycięli te panele i zamiast tego wstawili tam okna. Bo właśnie CGI było już na tyle rozwinięte, że można było sobie pozwolić na ogarnięcie, jak to się nazywa? Na ogarnięcie, no, lepszych efektów po prostu. Wiecie co? Zrobimy inaczej. Nie będziemy zaczynać od tamtego momentu, gdzie dolecieliśmy do Romulusa. Wyzbieramy sobie tutaj naukę, skończymy wtedy ten odcinek i następny odcinek to będzie rozpoczęcie od jednego z zakończeń. No bo to by było tak trochę głupio, gdybyście musieli potem oglądać drugi raz to, jak sobie zbieramy, to nie, to byłoby bez sensu. Zrobimy tak, że ten... Zrobimy tak, że wyzbieramy tą naukę, skończymy odcinek, wtedy będziemy się szykować do dwóch alternatywnych zakończeń. No, pierwsze będzie z Remusem, a drugie z Romulusem. To, myślę, będzie najlepszy pomysł. Ale ten odcinek stał się wystarczająco długi, tak więc jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pamiętajcie o poleceniu kanału znajomym, ponieważ może znajdą oni tutaj coś dla siebie. A ja zapraszam was już wkrótce na kolejne odcinki z Ixiona, gdzie tak jak mówiłem, najpierw zrobimy sobie wątek Remusa, a potem zaczniemy od tego momentu wątek Romulusa, ale dopiero w kolejnym odcinku. Dzięki, że oglądaliście, no i na razie.